To wydarzy się w tureckim serialu Wichrowe wzgórza po weekendzie. Hakan chce zabić Gulce. Widzowie TVP1 od niedawna mogą śledzić losy bohaterów nowego tureckiego serialu pod tytułem Wichrowe wzgórza. Telenowela zastąpiła na antenie Złotego Chłopaka i opowiada historię Zeynep i Halila. Co wydarzy się niebawem w serialu? Suna dopytuje o Yusufa. Jego siostra informuje ją, że Yusuf wypływa w morze, by zarobić na ślub. Tymczasem Hakan, wykonując polecenie ojca, poszukuje Gulce z zamiarem jej zabicia. Halil natomiast szuka zaginionej siostry, a Zeynep postanawia mu w tym pomóc. Uli, podczas spaceru, spotyka bogatą znajomą, co kończy się dla niej bolesnym upokorzeniem. Po powrocie do domu czekają ją jeszcze gorsze wieści, ma sprzątać oborę razem z córką. Zeynep prosi Halila, by nie zmuszał jej rodziny do tej pracy. Halil jest zaskoczony, widząc, jak pracownicy traktują Zeynep z szacunkiem i sympatią. Mimo to, każe jej rodzinie obsługiwać gości na przyjęciu w swojej posiadłości. W trakcie przyjęcia Bulent, jeden z gości, zaczepia Zeynep, co wywołuje u Halila zazdrość. Hakan próbuje zmusić Gulce do samobójstwa, jednak Yusuf ratuje ją przed śmiercią. Wkrótce na farmie wybucha pożar. Co jeszcze wydarzy się w serialu Wichrowe Wzgórza? Wichrowe Wzgórze, Odyssey 12, Zeynep i Selma dostają zadanie sprzątania przybudówki na polecenie Halila, co nie tylko ma na celu utrzymanie porządku, ale również daje Halilowi kontrolę nad Zeynep. To zadanie, choć pozornie proste, jest częścią szerszego planu Halila, który stara się trzymać Zeynep blisko siebie, monitorując jej każdy ruch. Z każdym dniem wydaje się, że Halil coraz bardziej angażuje się w życie Zeynep, zlecając jej coraz więcej zadań.
Cemil, zauważając trud pracy dziewczyn, przynosi im kanapki na kolację. Choć jest to prosty gest, pokazuje, że dba o ich potrzeby i stara się, by nie czuły się opuszczone w tych trudnych warunkach. Cemil, widząc, jak Zeynep zmaga się z ciężarem obowiązków, zaczyna myśleć o tym, jak mógłby bardziej jej pomóc. Tymczasem Yusuf, pełen niepokoju, próbuje dowiedzieć się więcej o Gulce i jej bracie. Gulce, mimo że nie jest skłonna dzielić się swoimi osobistymi sprawami, staje się coraz bardziej niepewna wobec nacisków Yusufa. Jego determinacja, by poznać prawdę, jest jednak niezłomna, co prowadzi do napięcia między nimi. Gulce, świadoma niebezpieczeństwa, które może grozić jej bratu, unika odpowiedzi, wiedząc, że prawda może skomplikować sytuację jeszcze bardziej. Halil, kontynuując swoje dążenia do pełnej kontroli nad Zeynep, znajduje dla niej kolejne zadanie, które mają jeszcze bardziej związać z posiadłością. Jego nieustanne starania pokazują, że nie chce, by Zeynep odeszła zbyt daleko ani psychicznie, ani fizycznie. Gulan, siostra Halila, zaczyna dostrzegać zmieniającą się dynamikę w ich domu. Proponuje swoją pomoc Zeynep, co sugeruje, że może się między nimi zrodzić sojusz lub współpraca, co wpłynie na przyszłe wydarzenia. Wichrowe wzgórze, Odyssi 13 Yusuf, zdeterminowany, aby zarobić pieniądze na wesele z Suną, postanawia wypłynąć w morze, mimo sprzeciwu rodziny. Jego decyzja spotyka się z niezrozumieniem, zwłaszcza ze strony Suna, która obawia się, że ten wyjazd oddzieli ich od siebie jeszcze bardziej. Yusuf, mimo niepewności związanej z tą podróżą, nie chce zrezygnować z możliwości zdobycia funduszy na ślub. Choć praca na morzu jest niebezpieczna, jego determinacja przeważa nad obawami, tymczasem Tulej i Merw, zmęczone codziennymi obowiązkami, decydują się na spacer, odrywając się od pracy w posiadłości.
Spacer symbolizuje ich pragnienie wolności i ucieczki od przytłaczających zobowiązań. Ich decyzja o oderwaniu się od posiadłości może mieć konsekwencje, ponieważ każda przerwa od obowiązków jest obserwowana przez surowe spojrzenie Halila. Suna, dowiadując się o planach Yusufa, nie może ukryć swojego niepokoju. Jej rozmowa z siostrą Yusufa nie przynosi ukojenia, a wręcz budzi więcej pytań, gdyż dziewczyna nie otrzymuje jednoznacznych odpowiedzi. Tymczasem Hakan, pod presją ojca, wyrusza na poszukiwania Gulce z niebezpiecznymi zamiarami. Jego misja, będąca częścią mrocznego planu ojca, ma na celu zemstę poprzez śmierć córki wroga. Hakan, choć zdeterminowany, ma wewnętrzne wątpliwości co do zadania, które mu powierzono. Halil i Zeynep, w obliczu zaginięcia Gulan, postanawiają działać razem. Ich wspólne poszukiwania w lesie zbliżają ich do siebie, pokazując nie tylko determinację, ale również odwagę w obliczu trudnych wyzwań. Mimo różnic między nimi, ich współpraca rozwija się, co może zapowiadać zmiany w ich relacjach. Wichrowe wzgórze, odcinek 14. Yusuf, w chwili gniewu i nieporozumienia, niesłusznie oskarża Gulce o kradzież, co prowadzi do poważnych napięć między nimi. Jego oskarżenia wydają się oparte na fałszywych przesłankach, a Gulce, dotknięta i zraniona, próbuje bronić swojej niewinności. Sytuacja zaostrza się, kiedy Yusuf zdaje sobie sprawę, że popełnił błąd. Pełen wyrzutów sumienia, przeprasza Gulce, a ta wyjaśnia, że uciekła z domu, nie chcąc żyć według planów swojej rodziny, która próbowała kontrolować każdy aspekt jej życia. Tymczasem Zeynep i Halil odnajdują Gulan, która straciła przytomność po upadku z roweru. Choć Halil chce natychmiast zabrać ją do szpitala, Gulan, uparcie twierdząc, że czuje się dobrze, odmawia.
Jej determinacja, by nie poddać się opiece medycznej, budzi podejrzenia u Zeynep, która zaczyna się zastanawiać, co Gulan może ukrywać. Tulej i Merw, pragnąc oderwać się od trudnych obowiązków, decydują się na spacer. Ich wyprawa wydaje się być chwilą oddechu, jednak spotkanie bogatej znajomej wprawia je w niezręczną i upokarzającą sytuację. Ciotka Halila, Songul, traktuje je z pogardą, co zmusza je do powrotu do ciężkiej pracy. Zeynep, widząc, jak jej rodzina cierpi z powodu obowiązków narzuconych przez Songul, postanawia zrobić wszystko, by uchronić je przed kolejnymi zadaniami, nawet jeśli oznacza to, że sama będzie musiała się podjąć jeszcze większej odpowiedzialności. Gdy Tekin, mąż Gulan, przyjeżdża do posiadłości, jego troska o żonę wydaje się być fałszywa. Halil, obserwując go z dystansu, nie wierzy w szczerość jego uczuć, podejrzewając, że Tekin ma swoje własne ukryte motywy. Wichrowe wzgórze, Odyssey 15 Halil, chcąc upokorzyć rodzinę Asłanli, organizuje przyjęcie, na którym Zeynep i jej rodzina są zmuszeni pełnić rolę obsługi. Dla Halila jest to szansa na zemstę, a dla Zeynep kolejna trudna próba. Halil, wiedząc, że Zeynep nie będzie mogła odmówić, postanawia wykorzystać tę okazję, aby pokazać swoją dominację. Zeynep i Cemil rozdają żywność pracownikom, a każde ich słowo jest uważnie obserwowane przez Halila. Zeynep, mimo swojej sytuacji, rozmawia z każdym z pracowników z szacunkiem, co irytuje Halila, który uważa, że jej obowiązkiem jest jedynie służba. Kiedy Yusuf żegna się z bliskimi przed wyjazdem za granicę, jego serce jest pełne emocji. Ma przy sobie kolczyk, który Gulce zgubiła w herbaciarni. Oddaje jej go, co wywołuje uśmiech na twarzy dziewczyny, jednak ich spotkanie zostaje przerwane przez brata Gulce, Hakana. Hakan, w akcie desperacji, wciąga Gulce do lasu, gdzie planuje zakończyć sprawę zgodnie z poleceniami ojca.
Jednak Gulce, pełna determinacji, ucieka, ratując się przed niebezpieczeństwem. Yusuf, który śledził ich z pewnej odległości, czuje ogromną ulgę, gdy widzi, że Gulce udało się uniknąć tragedii. Halil, widząc, że w posiadłości narastają problemy, podejmuje surową decyzję, zakazując zbiórki pieniędzy dla potrzebującego kolegi. Jego chłodne podejście do sytuacji wywołuje w Zeynep ogromne emocje. Z wyczerpania dziewczyna mdleje, ale Halil, zamiast jej pomóc, każe jej kontynuować pracę, co wywołuje oburzenie u świadków. Wichrowe wzgórze, Odyssi 16 Tulej i Merw, w odpowiedzi na rosnące napięcia w posiadłości, są zmuszone przebrać się w stroje służby. Dla obu kobiet jest to wyjątkowo upokarzające, a ich duma zostaje zraniona. Songul, ciotka Halila, konsekwentnie stara się poniżyć je na każdym kroku, co prowadzi do dalszych konfliktów i napięć w rezydencji. Zeynep, obserwując, jak bliscy cierpią, stara się wesprzeć Selmę w trudnych chwilach, a ich relacja staje się coraz silniejsza. Gulan, widząc sytuację Zeynep, postanawia stanąć w jej obronie. Jej lojalność i odwaga zaskakują wszystkich, zwłaszcza Halila, który nie spodziewał się takiej postawy. To wydarzenie zbliża Gulan do Zeynep, tworząc silniejszą więź między nimi, co może okazać się kluczowe w nadchodzących wydarzeniach. Podczas przyjęcia okazuje się, że niektórzy z zaproszonych gości doskonale znają rodzinę Aślą, co wprowadza niepewność i nowe pytania. Halil, zdeterminowany, by zakończyć swoją zemstę na rodzinie Aślą, prowadzi do kolejnych dramatycznych zwrotów akcji, które mogą całkowicie zmienić sytuację w posiadłości.